To chyba będzie pierwszy taki typowo biograficzny odcinek u mnie na kanale, bo raczej na takie <laughs> prywatne sprawy się nie wypowiadam albo robię to bardzo rzadko. Ale zadajecie mi pytanie, dlaczego w ogóle zacząłem nagrywać, jak to się stało, że zacząłem opowiadać o mojej pracy, jak to się zaczęło, że zacząłem opowiadać, jak to się zaczęło, że zacząłem.
Całe te.
Że postanowiłem robić taki policyjny content i opowiadać o takich ogólnopolicyjnych rzeczach u mnie na kanale, czym się inspirowałem, więc dzisiaj po prostu moja historia na YouTubie. Zapraszam.
Jasna cholera. Mam wrażenie, że zaraz zaroi się tu od federalnych.
Siemano mordeczki, sierżant Bagieta z tej strony. To jest takie chyba naturalne pytanie, które gdzieś tam ludzie, którzy oglądają danego twórcę, zadają mu praktycznie od początku kanału, czyli jak to się w ogóle stało, że twórca, którego po prostu lubimy oglądać, zaczął nagrywać na YouTubie, no bo wiadomo, że właściwie wydaje mi się w większości przypadków każdy gdzieś tam miał jakąś swoją inspirację, ktoś tam w jakiś sposób zasiał mu to ziarno w głowie, że może warto by zacząć nagrywać o tym, co go jara, czy o tym, co robi w jego życiu. I tak samo też było ze mną. To absolutnie nie był mój w stu procentach pomysł. To był jakby jedyne co to należała do mnie tylko ta decyzja, żeby zacząć nagrywać, bo pomysł, jak to u każdego polskiego <laughs> youtubera, był po prostu, no mogę powiedzieć szczerze, odgapiony od jakichś tam youtuberów ze Stanów Zjednoczonych i głównie mówię tutaj o Officer czterysta jeden. To była osoba, która zaczęła mnie inspirować na samym początku i dzięki której właściwie zacząłem nagrywać. Zanim opowiem Wam dokładnie, jak to wyglądało, to zapraszam do wsparcia mojego profilu na Patronite. Jeżeli macie taką ochotę, dostaniecie wtedy dostęp do grupy i tam jakieś różne inne benefity z progów. Fakt faktem, może nie jestem jakiś bardzo aktywny, jeżeli chodzi o Patronite'a, ale z pewną dozą cierpliwości wszystko się w końcu udaje. Trzeba zacząć od roku dwa tysiące osiemnastego, od miesiąca marca. Sytuacja wyglądała tak. Byłem sobie wtedy w moim nowo kupionym mieszkaniu, no i po prostu trwał w nim remont. Ja sobie tam coś dubałem przy tym mieszkaniu powoli, doglądałem też tam ekipę, która mi w tym pomagała, no bo jeżeli chodzi o rozwałkę, to jestem bardzo dobry, ale jeżeli chodzi o kładzenie płytek, paneli, nie no panele ok, panele położę, ale płytki nie ma takiej opcji, ja bym to zepsuł, bo jestem mało dokładny w takich manualnych rzeczach. No i sobie gdzieś tam przy tym mieszkaniu dubałem. To chyba był w ogóle wtedy jeszcze etap demolki w mieszkaniu, czyli zrywania podłóg i boazerii w, w tym, w kuchni. Robiłem to razem z moim ojcem i z, razem z Mariuszem, z funkcjonariuszem, z którym jeżdżę, jeździłem w patrolu, bo w ogóle rozmontowali nam stały patrol, to jest też historia na osobny odcinek. Ale wtedy jeszcze nie jeździliśmy razem, tylko po prostu Mariusz przyjechał mi pomóc. No i pamiętam, zrywaliśmy wtedy boazerię ze ścian i ja natrafiłem właśnie wtedy na ziomka, który się nazywa Officer czterysta jeden na YouTubie. To był gliniarz, który po prostu sobie gdzieś tam nagrywał z samochodu, tak jak ja nagrywałem kiedyś. Do tej pory zdarza mi się taki odcinek nagrać, no ale jakby wygodniej mi jest to po prostu zrobić sprzed biurka, więc te odcinki z samochodu pojawiają się po prostu rzadziej niż kiedyś. No i tyle. I on opowiadał tak ogólnie o pracy w policji, w, w agencji, jakiejś tam agencji w Stanach Zjednoczonych, nie pamiętam dokładnie, gdzie on tam służy, czy służył, bo nie wiem nawet, czy dalej jest policjantem. Przestałem go oglądać, widzę, że mu się trochę wypaliła jakby konwencja, co jest w ogóle dla mnie dziwne, bo praca w policji daje ci takie możliwości opowiadania o różnych rzeczach, że wiecie, ja nagrywam od no trzech i pół roku i ja mam tylu, tyle pomysłów w folderze z, z pomysłami różnymi, że no ja jeszcze mam kontentu, takich pomysłów to co najmniej na dwa lata, myślę, bez jakiegoś zastanawiania się, a cały czas mi te pomysły dochodzą, więc to nie jest tak, że ja gdzieś mam skończoną ilość pomysłów, wykorzystam, to już jest koniec, tylko cały czas coś nowego mi się w głowie kluje i, i, i wiecie, no i to nie jest taki temat, który jest łatwo wyczerpać. No ale widzę, że tam ten Officer czterysta jeden z tych lub, lub innych względów nagrywa trochę inne rzeczy teraz. No ale tak, ja go zacząłem oglądać i mi się to tak zajebiście spodobało, pamiętam, że kurde, no taka oddolna inicjatywa, po prostu jest zwykły gliniarz, który opowiada o zwykłej policyjnej pracy, tak z takim sercem i tak, tak się zbliża do ludzi dzięki temu, kurde, czemu by u nas, czemu u nas czegoś takiego nie ma, czemu u nas jest takiego kija w dupie mają niektórzy, że, że to by się nie udało, że, że w ogóle no szkoda, szkoda, bo tak fajnie zbliża ludzi do policji i policję do ludzi, prawda? Ja wtedy już się interesowałem jakimiś takimi bardziej profesjonalnymi kanałami, bo wtedy już pamiętam był Free Field Training. Ja wtedy jeszcze byłem na szkole policji, jak to w ogóle zacząłem oglądać, ale taki typowo techniczny kanał z recenzjami sprzętu. To tam jeszcze Mike the Cop był, Officer Daniels chyba, czy jakoś tak on się nazywał. Tylko że to na Facebooku chyba było, albo na Instagramie. No i mi się to tak strasznie podobało, a u nas wtedy jeszcze nie było takich, takich kanałów, które by to robiły po prostu jakoś z taką oddolną inicjatywą, albo było to w bardzo ograniczonym, w bardzo ograniczonym, na bardzo ograniczonym polu to działało. Na przykład Zochan miał, ma dłużej konto na Instagramie niż ja chyba, z tego co pamiętam. No nawet na sto procent, bo, bo ja pamiętam, że ja się tam nim jarałem już jak byłem na szkole policji. P M F, ale to nie było, to było robione trochę inaczej niż ja to chciałem zrobić. No i tak sobie siedziałem kiedyś i gdzieś tam mi to przeszło przez myśl, kurde, może bym spróbował, ale wiecie jak to jest. A nie wiem jak, jak do tego podejdą w robocie. Ja wtedy jeszcze byłem dużo młodszym funkcjonariuszem niż teraz, więc, więc trochę się bałem po prostu, nie? Z biegiem lat człowiek łapie większy dystans do roboty i większą, no, taką wyjebkę w sumie na niektóre, na niektóre tematy, nie? Ja nie mówię, żeby, żeby nie podchodzić profesjonalnie do tego, co się robi, ale, ale jednak człowiek łapie dystans i przestaje mu zależeć na, na opinii niektórych ludzi i no i, no i tyle, nie? Masz takie, takie, jakby to nazwać, taką obojętność na niektóre tematy, nie?
To czy, to czy ktoś coś zrobi, czy nie zrobi, czy, czy będzie ci robić pod górę, czy nie będzie ci robić pod górę. Łapiesz po prostu, to w każdej pracy tak jest, podejrzewam, że na początku jesteś wystraszony, potem ci to przechodzi. No i to był marzec, czy tam kwiecień, marzec chyba. To sobie ja tam dalej oglądałem te kanały, jeszcze był po drodze, o, to jest gość, który też mnie zainspirował, Donut Operator, myślę, że każdy zna. Tylko że on mnie, za, za, on mnie zainspirował do serii B R I, nie? Tam, gdzie rozkładam interwencję. Ja to też robię w trochę inny sposób niż on, bo on to robi tak bekowo i, i, i ten, a ja staram się gdzieś tam jakoś jakimś aktem prawnym czasami rzucić, czy, czy jakimś moim takim spostrzeżeniem ze służby. No i poza tym Donat się zwolnił ze służby w policji. Ja pamiętam, że on tam chyba nawet kiedyś jakiś filmik wrzucił, ale on go usunął potem, gdzie tłumaczył to i, i, i chyba z tego co pamiętam, to był taki bardzo gorzki film, w sensie on mega narzekał na, na, na służbę w policji, tam gdzie on służył, nie pamiętam gdzie. I, i, i no to był taki film, widać, że się chłopu ulało po prostu i gdzieś go tam chyba źle potraktowali. Nie wiem, o co tam poszło, ale był taki film. No tylko, że jak mówię, nie, nie zobaczycie sobie go już. Ja go kiedyś nawet próbowałem znaleźć, ale, ale nie ma go. On go, on go musiał usunąć z kanału swojego. No i oglądałem tak tego Officer czterysta jeden, oglądałem Donata i to był czas, kiedy miałem urlop w sierpniu, byłem w Turawie, przyjechali do mnie moi znajomi, taki mój bardzo, bardzo bliski kolega, mój przyjaciel Mateusz ze swoją dziewczyną Weroniką. Pamiętam, i mi się ten, mi się jakby z biegiem czasu ten pomysł mi się rodził w głowie cały czas, żeby, żeby gdzieś tam spróbować. A to się jeszcze zbiegło z tym, że miałem bardzo nieprzyjemną kontuzję w służbie. To był czerwiec, kurde, albo maj, no dawno temu. W każdym razie miałem skręcony nadgarstek z, z naderwaniem i trzy miesiące mnie nie było w pracy, bo no, kontuzja dosyć poważna, do tego rehabilitacja, trochę to trwało, no i po prostu siedziałem na dupie i mi się nudziło, no nie ukrywam. No to nie, to nie był urlop, to ja po prostu wtedy miałem chyba L cztery, tylko że chodzone. I to było tak, że siedzieliśmy na, na moim tarasie i ja właśnie mu powiedziałem to, że stary, jest coś takiego, ja właśnie jak ten Officer czterysta jeden, Donut Operator i że myślę o tym, nie, żeby, żeby zacząć. Wtedy już miałem w ogóle wymyśloną nazwę, Sierżant Bagieta. Ktoś mi, w ogóle to chyba mi ktoś, ktoś podsunął tą nazwę, z tego co ja pamiętam. Albo to jakoś wyszło w jakiejś burzy mózgów gdzieś. Nie wiem, bo to już było dawno temu. No i Mateusz mi wtedy powiedział, stary, no co ty masz do stracenia? Jak dla mnie próbuj, jak to, jak to gdzieś tam wypaliło w Stanach, masz gadane, to, to może, może, może akurat zażrę, nie? No nie przejmuj się nikim innymi i działaj. No i ja pamiętam, że sobie obiecałem, że jak wrócę z, z Turawy, to, to zacznę nagrywać. Ja wtedy jeździłem na rehabilitację właśnie, więc dużo jeździłem samochodem i stwierdziłem, że przy okazji będę to robić. No i zacząłem nagrywać. Nie pamiętam za cholerę, jaki był mój pierwszy film. Ja nie wiem, czy to nie był protest mundurowych, tylko że ja go usunąłem, bo to był paździerz straszny. A już wam powiem.
Jaki był mój pierwszy film? To może w takim razie drugi film. <laughs> Kiedy radiowóz zmierzy Wam prędkość? Wszystko, co powinniście wiedzieć o mandatach. Tak, to był mój pierwszy, jeden z pierwszych filmów, drugi film właściwie, trzydziestego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku. Ja to wtedy nagrałem, wrzuciłem do sieci. Wtedy jeszcze żyłem sobie dobrze z wykopem i zacząłem to wrzucać do nich. Potem przyszedł COVID, tam różne te protesty i no i się to zesrało, <laughs> krótko mówiąc, bo wiecie, wykop wydał wyrok, już, już nawet nie macie, nie macie co dyskutować, bo was tam zasypią komentarzami, więc ja już tam nie wchodzę. Ale no tak, gdyby nie wykop, to muszę oddać to, że pewnie bym się może tak nie wybił, albo, albo trwałoby to dłużej. I to praktycznie, powiem Wam, zażarło od samego początku, nie? Ja mam tak w swoim życiu, że ja najczęściej mam dobrą intuicję do takich rzeczy. Jak ja coś zaczynam, to już wiem, czy mi się uda, czy mi się nie uda. I to zarówno w kwestii zawodowej, w kwestii kanału właśnie, czy w kwestii jakiegoś sukcesu takiego pozasłużbowego, czy nawet gdzieś tam w uczuciach, jak, jak gdzieś tam jakieś miłości przeżywałem do dziewczyn w swoim życiu, no to też głównie czasami się oszukiwałem, że coś z tego wyjdzie albo nie, ale, ale zawsze jakoś okazywało się tak, jak myślałem na samym początku, że będzie i tak samo było z tym kanałem. Ja gdzieś tam z tyłu głowy miałem tako, takie przeczucie, że to się uda, nie? To był koniec sierpnia, początek września właśnie, jak zacząłem wrzucać materiały i pamiętam, że w październiku chyba już miałem kilkanaście tysięcy subskrybentów, także to był, to wybuchło tak, spadło na mnie jak grom z jasnego nieba. No i tak to się zaczęło właśnie. Tak się <laughs> zaczęła moja, moja przygoda z kanałem. Potem powymyślałem jeszcze różne inne serie. B R I bardzo Wam się spodobało, czyli to jak tam analizuję jakieś interwencje. No teraz trochę tego jest mniej, bo, bo, bo nie mam, no kurde, robiłbym tylko to, nie? Przyszła też seria e, Szpejoza. No i tak, i tak to się zaczęło, moi drodzy. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania co do, co do mojego kanału, co do tego, jak to, jak to wszystko wyglądało, zapraszam do komentowania tego filmu. Myślę, że postaram się na co najmniej część z tych pytań odpowiedzieć. Jeśli macie jeszcze jakieś pytania właśnie co do wszystkich okoliczności mojego nagrywania um, treści dla Was, to, to też zapraszam. Zapraszam na mojego Instagrama, na wszystkie moje sociale, standardowo, Facebook i tak dalej. Nie wiem, po co to robię, bo to jest takie automatyczne, <laughs> ale jakoś tak, taka kalka od innych youtuberów. No i tyle. Trzymajcie się i hej.